Siema kochani, witam was serdecznie w kolejnym filmiku na tym kanale i dzisiaj jest trochę inny filmik, jak zresztą widzicie, myślę, po tle, bo dzisiaj będziemy robić ubranko na L P S-a, bo jak wiecie lub też nie, ja robię ubranka na zamówienie i też sprzedaję na Vinted czasami. No i właśnie jedna osoba mnie poprosiła o zrobienie ubranka, ale mm, jak wiecie, ja mam w ofercie shorthairy, dogi niemieckie i jamniki, a ta osoba poprosiła mnie o ubranko na pandę. A tak się składa, że mam właśnie jedno ciałko pandy. Zresztą tutaj już Wam pokażę. Więc jak widzicie, idealnie się składa i powinienem tutaj właśnie wykonać to ubranko. Zgodziłem się na to, ale nie powiem, trochę się boję, bo wiecie, to jest trochę y, cięższa kompozycja niż robienie ubranka na przykład na właśnie, nie wiem, spanielka, znaczy nie spanielka, przepraszam, na jamniczka na przykład. Dlatego będzie ciężej, ale podejmę się tego wyzwania, a Wy będziecie tutaj mi towarzyszyć, żebym się nie bał. Więc słuchajcie, najpierw Wam pokażę rzeczy, których używam i które są mi potrzebne. Oczywiście ciałko w pierwszej kolejności. Yy, tutaj mam taki zestaw, yy, taki nożyk właśnie z końcówkami różnymi. Zgubiłem trzy końcówki, więc są tylko trzy, yy, ale głównie używam tej, yy, więc tak, jest tylko jedna w sumie używana. Yy, I właśnie jej prawdopodobnie będę najwięcej używać dzisiaj. Słuchajcie, mam tutaj oczywiście nożyczki. Nożyczki się zawsze przydają. Mam taki nożyk, bo z niego czasem jak nie chcę korzystać z tamtego, to korzystam z tego. Mam, słuchajcie, wodę, która jest niezbędnym elementem, bo ta masa, z której będziemy to robić, wymaga po prostu nawadniania, bo inaczej się bardzo przykleja do wszystkiego. No i mam oczywiście naszą masę, która się właśnie przykleiła do pudełka. Czekajcie. Jezus. Mega się przykleiła. Dobra, muszę wiedzieć, że to inaczej muszę odkładać. O Jezus. Dobra, chyba jest git, powiedzmy. Sytuacja opanowana w miarę. Yy, ale tak, dobra. Potrzebuję około, powiedzmy, tyle tej masy. Mniej więcej. Więc resztę odkładam. Yy, na razie jej nie chowam jeszcze może. I czekajcie chwilę. Dobra, no nic, kontynuujemy. Nie ma czasu. Yy, mam nadzieję, że mi to wyjdzie szybko, bezproblemowo, ale różnie z tym bywa, więc yy, będziecie obserwować, czy wszystko jest ok. Ucinam te brzeżki, bo tutaj ta masa mogła już zaschnąć, a nie chcemy mieć żadnych grudek. Odkładam to na bok, bo to nam jest niepotrzebne w tym momencie. No i widzicie, mam tutaj tą masę i ją muszę teraz razem um, wymieszać te dwa kolory. Więc mieszam je właśnie, tutaj dodaję sobie wody, bo inaczej byłoby po prostu zbyt e, lepko, tak jak powiedziałem, ona się do wszystkiego zaczyna przyklejać bez wody. Także dajcie mi chwilę, ja wymieszam i do Was wracam. No i słuchajcie, teraz tego nie przemyślałem, bo tutaj jak widzicie jest to ciałko i tu ma główkę. I na tą główkę właśnie muszę zrobić otwór, żeby tą masę tam włożyć. A tutaj tego na tej kartce nie mogę zrobić, bo to się po prostu na niej przyklei. Więc dajcie mi chwilę, ja zaraz wracam już z gotowym materiałem. Mam gotowe to kółeczko, jak widzicie na środku jest już wycięte. Sprawdźmy, czy to w ogóle pasuje tutaj. Zaczyna być stresująco, bo to jest moment, w którym to trzeba tutaj umieścić jakoś. Mm, dobra. Jest stabilnie. Okej, dobra. No i co, słuchajcie, no te, te, te rączki tutaj będę musiał wyciąć znowu jakoś. Nie wiem jak. I nie wiem, jaką tą bluzeczkę jeszcze zrobić, więc muszę pomyśleć nad projektem. Nie myślałem nad tym. Ogólnie tak, mam wolną wolę, w sensie tutaj osoba właśnie powiedziała, że to ma być bluzeczka, ale nie powiedziała, że ma być to jakiś specjalny krój albo coś takiego, a więc można powiedzieć, że mam trochę tutaj właśnie wolną rękę. Więc czekajcie. Dobra, no na razie nie pozostaje nic więcej niż uciąć te rękawki, mm, więc tniemy, zobaczymy jak to wyjdzie. E, tutaj widzicie jest ta ręka tej pandy. Mam nadzieję, że sobie tego ciałka nie zniszczę, bo teoretycznie to nie jest na ubranka ciałko, e, tylko do customa planowałem albo coś takiego, e, więc obym sobie tego nie zniszczył. Muszę to teraz jakoś uklepać ładnie, żeby było dobrze, bo widzicie, wyciąłem ten rękawek jeden, ale dobra. Jest stabilnie, patrzcie. Nawet to wygląda jakoś w miarę. Okej, i teraz druga. Udało mi się zdjąć dwa rękawki i teraz popatrzcie, jeszcze mam takie narzędzia, zapomniałem wam pokazać, ale ich używam do właśnie wygładzania jakichś różnych tutaj przestrzeni. One nie są do tego jakieś najlepsze, więc planuję kupić jeszcze coś lepszego właśnie w przyszłości. No ale dobra, na razie sobie radzę tym, co jest pod ręką, tak? Zaraz będę dawać rękawki. I słuchajcie, zaczyna to jakoś wyglądać. Nie jest źle, myślałem, że będzie gorzej, tak szczerze. Yy... Dobra, patrzcie. Musimy to teraz jakoś uciąć sensownie, bo mi się to nie podoba, jakiej to jest długości.
Dobra, dorobimy teraz te rękawki właśnie, yy, więc czekajcie. Tutaj sobie mogę urwać mało, bo te rękawki będą króciutkie. Mm, nawet mogłem mniej w sumie dać. Yy, w ogóle tą kartkę chlapię, widać to? Widać to w kamerze. Więc beka, yy, bo to jest moja jedyna kartka, na której mogę cokolwiek nagrywać, więc beka. Yy, ale może się wyschnie, tak? Jezu, tu są jakieś włosy? Co to ma być? Dobra, muszę je zgarnąć zaraz. Ale okej. Okay. Najpierw tutaj ten rękawek dopasuję. I później się zajmiemy jakimś zgarnianiem włosów dziwnych. Te rękawki będą takie krótkie, bo ona nie potrzebuje ich dłuższych. Mm. Dobra, tak mniej więcej sobie przyklepałem. Powiedzmy tu jeszcze. O. I utnę je teraz. W sensie ten jeden rękawek utnę. Mm. Okej. Dobra, tak wygląda pierwszy rękawek. Tutaj mamy tył, więc teraz robię drugi. No i na drugi też będzie nam potrzebne gdzieś około tyle samo tej masy, nawet trochę mniej można dać. Yy, Okej. I ją sobie tutaj... O. Dobra. Dobra, teraz tą bluzeczkę tutaj przetniemy z przodu, bo e, coś mi tu nie pasuje, więc utnę ją dotąd może. Okej. I czekajcie, spróbuję tam jeszcze to wymodelować trochę. Mm. Dobra. Tak chyba jest git. Czekajcie. O. Więc musimy to jeszcze wyrównać z tyłu. I chyba będzie dobrze. I przeciąć z przodu, ale to na samym końcu. Więc teraz biorę ten większy nożyk, bo on się bardziej do tego nadaje. I dobra. Chociaż teoretycznie mogę to, wiecie, czym wyrównać po prostu potem, jak to zdejmę już z tej pandy, to to wyrównać, um, wyrównać to tym papierem ściernym, bo tak będzie łatwiej, żeby tego nie zepsuć po prostu. I tak zrobię, wiecie co? Tak to po prostu zrobię. Więc jeszcze tylko przeciąć z przodu i będzie essa. Przetnę sobie tym. Uwaga. O. I jest pięknie. Patrzcie, jak dużo mi tej masy zostało. Nie wiem, co mam z nią zrobić trochę. Eee, nie wiem w sumie, co mogę z tym zrobić. Z tej niewykorzystanej masy zrobiłem taką maseczkę na szybko. W sensie ona, jak wyschnie, to planujemy zrobić taką, że będzie taka nawilżająca, wiecie o co chodzi. Może się przyda do jakiejś scenki kiedyś, I guess, nie wiem. Wygląda to kinda dziwnie teraz, ale zobaczymy. Natomiast co do ubranka naszego tutaj, to wygląda ono tak.
Więc myślę, że jest naprawdę git. Tak wygląda z tyłu. Było mniej strasznie niż myślałem, że będzie, więc jest dobrze. Przyszła pora na to, żeby się pożegnać. Także dziękuję Wam bardzo za pomoc tutaj w zrobieniu tego ubranka. Yy, Wybaczcie, jeżeli za mało Wam pokazałem procesu tutaj twórczego. Yy, Oczywiście to nie jest mój autorski pomysł, żeby z tej masy robić ubranka do pet shopów, więc oznaczę Wam osobę, która to wymyśliła. Mm, Wpadajcie do niej, zobaczcie jej poradnik i w ogóle jej filmy, bo robi świetną robotę. I to tyle. Także bajo. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!